Przed godziną 6 otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku na drodze krajowej nr 94. W wypadku według zgłoszenia miało uczestniczyć kilka pojazdów, w tym autobus. Na miejscu okazało się, że w wypadku rzeczywiście uczestniczy autobus z około 30 pasażerami na miejscu, na pokładzie. Poza tym w wypadku uczestniczyła koparka, samochód osobowy i samochód dostawczy. Rany odniosły osoby podróżujące samochodem marki Volkswagen Golf. Nasze działania koncentrowały się na wykonaniu dostępu do jednej z tych osób, gdyż ona samodzielnie nie mogła ta osoba samodzielnie opuścić pojazdu.
Jakie brały udział jednostki?
W akcji ratowniczej brały udział dwa zastępy z JRG nr 1 w Opolu, trzy zastępy z OSP Grudzice i jeden zastęp z OSP.
Ej, Patryk, proszę cię wziął elektryczną samochód.
Paweł,
Prawo, prawo,
Słuchajcie, pójdzie któryś z nas po południe auta, tam z tyłu go tutaj. Linią dwójkę, taką,
Okej?
Prawie jak masówka.
Jeden kogut wam nie świeci.